Stadia swoje życie rozpoczęła w listopadzie 2019 roku. Miał to być rewolucyjny projekt. Możliwość grania bez potrzeby pobierania gier na dysk. Wszystko strumieniowane niczym filmy na Netflixie. Po około roku od startu na świecie usługa pojawiła się również u nas. Nie była to absolutna rewolucja, bo podobne usługi pokroju Nvidia Shield istniały już wcześniej, jednak sam byłem dość podekscytowany. Stadia nie była jednak promowana tak, jakby mogła być i nie dbano o nią należycie. Przełożyło się to na niską popularność wśród użytkowników. Niestety wiemy, że Google dość brutalnie obchodzi się z nierentownymi czy średnio popularnymi produktami. Co ciekawe, w lipcu tego roku pojawiły się pogłoski o planach zamknięcia projektu, ale Google wszystkiemu stanowczo zaprzeczyło. Teraz to jednak już pewne. Stadia umarła. Użytkownicy mogą korzystać z platformy do stycznia 2023 roku. Miłe jest chociaż to, że gracze dostaną zwrot pieniędzy za wszystkie zakupy dokonane przez Google Store oraz wewnętrzny sklep z grami Stadii. Zwroty mają być wykonywane do końca stycznia 2023. Szkoda mi tylko tych deweloperów przygotowujących gry na Stadię. Ponoć wielu z nich dowiedziało się o zamknięciu projektu z artykułów w mediach społecznościowych. Gdzie jednemu noga się powinie, tam korzysta drugi. Google z rynku streamingu gier się wycofuje, za to Netflix się rozpędza i już otwiera pierwsze studio. Na razie wiemy tylko tyle, że będzie miało ono swoją siedzibę w Helsinkach. Pamiętacie Metaverse? Ten nieograniczony świat wirtualny, gdzie z wykorzystaniem gogli i rękawic mieliśmy żyć, poznawać nowych ludzi, kupować rzeczy i mieszkać? Pewno kojarzycie temat z grubsza. Mniej więcej rok temu Mark Zuckerberg o nim opowiadał i zapowiadał rewolucję. Choć sam nie wiem jaką, bo wszystkie zapowiedzi zawsze bazowały na ogólnikach, takich jak rewolucja, epokowe zmiany, Metaverse to synchroniczna sieć społecznościowa, w której twórcy będą budować angażujące światy. Brzmi to trochę jak Minecraft albo Roblox. Jakość grafiki jest zresztą dość podobna. Ostatnio jednak było o projekcie dość cicho. Jak więc zatem idzie jego rozwój? Całkiem zabawnie, bo w The Verge wypłynęły ostatnio notatki menadżerów projektu wskazujące, że nawet testerzy nie chcą sprawdzać Metaverse Horizon Worlds. Testerzy wskazują, że aplikacja jest okropna jakościowo, pełna błędów i dziur. Najbardziej obrazują to słowa wiceprezesa Metaverse, a dokładnie: dlaczego nie kochamy produktu, który zbudowaliśmy? Powinniśmy używać go cały czas. Prawda jest taka, że jeśli go nie kochamy, jak możemy oczekiwać, że nasi użytkownicy go pokochają? Obecnie nie wróżę projektowi powodzenia, a fakt, że Markowi wyszedł jeden pomysł na biznes, nie znaczy, że kolejny, w który wpompował miliardy dolarów, również będzie miał sens. A skoro o grach mowa, dziwniejsze rzeczy mają miejsce tylko w przypadku e-shopu Switcha. Otóż po raz drugi trafił tam Skyrim, czyli jedna z pierwszych gier, które w ogóle wyszły na Switcha. No, No dobrze, nie jest to wcale taki zwykły Skyrim, a wersja Anniversary Edition. Fani gry zapewne zakrzyknęli: a, nareszcie! A po wejściu do e-shopu jeszcze głośniej wrzasnęli: ile? To znaczy ja wiem, że gry na Switcha trzymają cenę. Owszem, są promocje, ale jeśli coś wyjdzie w standardowej cenie 249 zł, to będzie kosztowało 249 zł nawet po kilku latach. Jednak żeby nie taka wcale najnowsza wersja Skyrim Anniversary Edition kosztowała tam aż 289 zł i 80 groszy, czyli znacznie więcej niż nowiutka gra od Nintendo, równie ciekawie prezentuje się opcja aktualizacji podstawowej wersji gry do najnowszej wersji. Tu już mówimy o wydatku 80 zł. Kogoś tu naprawdę mocno pogięło. To samo można by powiedzieć o szefostwie Sony, chociaż w tym przypadku dla nas graczy to bardzo dobra wiadomość, bo co do tej pory świadczyło o sile PlayStation i pozwalało patrzeć fanom marki na pecetowych graczy z góry? Oczywiście tytuły ekskluzywne. Od jakiegoś czasu te jednak zaczęły małymi partiami wychodzić na pecety. Jednak we wtorek spadła prawdziwa bomba. Otóż szef PlayStation Studios Herman Hulst ogłosił, że firma planuje wydać porty PC swoich gier co najmniej rok po premierze na konsolach PlayStation. I oczywiście wciąż trzeba będzie na nie czekać, ale przynajmniej mamy pewność, że dana gra od studia należącego do Sony na pewno pojawi się na Windowsie oraz wiemy, ile mniej więcej będziemy na nią czekać. Będąc dalej w tematyce gamingowej, zabezpieczenia PlayStation 5 zostały złamane. Użytkownik o nazwie Lance McDonald zaprezentował światu najnowszy exploit, czyli program wyszukujący i wykorzystujący błędy w oprogramowaniu. Dzięki niemu Lance mógł wykorzystać PS4 PKG, bardziej po ludzku narzędzie do instalowania nieoryginalnych gier. Cała sytuacja miała miejsce w wersji oprogramowania konsoli z grudnia 2021 roku, czyli dość starej. W chwili obecnej większość konsol korzysta z nowszej wersji oprogramowania, co zapewne całkowicie uniemożliwi wykorzystanie tego triku. Sam exploit jest ponoć dość niestabilny i działa tylko w 30% przypadków. Czy to powinno uspokoić włodarzy z PlayStation? Absolutnie nie, bo jeśli udało się to raz zrobić, to prawdopodobnie uda się też kolejny. Każdy chce, a wręcz powinien być niezależny od innych ludzi czy innych krajów. Taki cel obrała sobie rosyjska firma technologiczna T-Platforms. Mieli oni budować superkomputery i produkować rosyjskie procesory. Czy wyszło? No cóż, to Rosja. T-Platforms to firma, która miała stać na straży krzemowego bezpieczeństwa kraju i wychodziło jej to jako tako. Na przykład firma ma pewne sukcesy na polu budowy superkomputerów z wykorzystaniem układów AMD Opteron, Intel Xeon czy Nvidia Tesla. Ma na koncie takie monstrum jak Łomonosow, który posiada w sobie przeszło 33 tysiące procesorów i sklasyfikowany jest jako trzeci najpotężniejszy superkomputer w Europie i 18. na świecie. Problemy prowadzące do bankructwa zaczęły jednak się dużo wcześniej, kiedy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zażyczyło sobie 9000 komputerów wyposażonych w rodzime procesory Baikal oparte o architekturę ARM. Są to procesory beznadziejne. Zaprezentowany w 2015 roku Baikal T1 został wykonany w technologii 28 nanometrów. Miał dwa rdzenie i rozpędzał się do zawrotnych 1,2 GHz. Natomiast ogłoszony w październiku Baikal BEM10 jest oparty o rozwiązania zagraniczne. <laughs> Kek. Cała sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana, ale skończyło się to obecnie tak, że w obliczu niemożności zrealizowania zamówień firma ogłosiła niewypłacalność, za co dyrektor został aresztowany, a fabryka zamknięta. Wszystko wskazuje na to, że rosyjskie dążenia do krzemowej samowystarczalności trochę się wydłużą. Ale wy nie musicie czekać na to, żeby osiągnąć samowystarczalność w bezpiecznym poruszaniu się po sieci. Dzięki partnerowi Wrap Newsów możecie diametralnie zwiększyć swoje bezpieczeństwo za darmo. Pakiet Ghostery pomoże wam m.in. w walce ze szpiegującymi was programami, ale poza tym możecie skusić się również na bardziej rozbudowany pakiet premium. Dla zainteresowanych z hasłem kebab 3 zyskujecie aż 3 miesiące gratis. Sprawdźcie szczegóły, klikając link w opisie. A jeżeli mało wam emocji, zapraszam standardowo na strumyk do mnie. Link w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!